Hello. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku Shotcut wprowadził dwa nowe patche. Z tym, że jeden jest taki właściwy patch z trzynastego września, a drugi patch jest taki, można powiedzieć, popra-, poprawkowy. Poprawiałem to, co zepsuli wcześniej. Głównie chodzi o Maca. Pokażę tu, jak, y, co w tym zasadniczym patchu jest dodane albo zmienione. Y, tu jest coś takiego, że, y, zniesiona jest taka, y, kropy, czyli te takie, mm, mm, no dobra, kropy. Druga sprawa. Dodany jest blur i tekst. Blur jest dodany taki, że można sobie gotowy nam, y, taki blur robi wokół zdjęcia, które możemy sobie zaznaczyć. Zaraz pokażę to w Shotcucie. A filtr, y, robi coś takiego, że ten, y, tekstowy, że możemy sobie tekst edytować tak jak w klasycznym edytorze tekstu. Poza tym layouty są zmienione, czyli wyg-, wygląd pulpitu. Dodane są sześć prefiksów, które są jakby gotowe na, mm, tak jakby do edycji, konkretnej edycji. Tu mamy jeszcze, no, zmieniony zoom, że możemy sobie fit zrobić, czyli tak jakby, y, powiększyć ten maksymalny zakres tego zoomowania. No i mamy zmienione tam jeszcze w filtrze pozycje. No i tam jeszcze inne rzeczy, które nie będę się tym szczegółowo zajmował, bo w sumie i nie używam też niektórych rzeczy, więc nie ma potrzeby. Tak, tu ta nowa wersja dwudziestego siódmego września poprawiła te rzeczy, które były zepsute. Głównie chodzi o Maki i tam jeszcze inne błędy ponaprawiali. Także no to taka bardziej, mówię, taka bardziej łatka niż nowa wersja jest, yy, zmieniająca. No więc tak, ściągamy sobie tą najnowszą wersję z dwudziestego siódmego września. Ja mam sześćdziesięcioczterobitowy system, więc sobie ściągam. No, jeżeli sobie ściągniemy, to już możemy działać na tej najnowszej wersji. I teraz tak, pokażę konkretnie, co tam, co tam się zmieniło. Mamy teraz takie layouty, czyli wygląd, y, sześć takich dostępnych w prawym górnym rogu wyglądów gotowych. Czyli tak, jak w-, y, wczytujemy tekst do wczytywania, na listę odtwarzania nam się, y, tu po lewej pojawia i no i tekst, który chce, znaczy nie, nie tekst, tylko film, który chcemy na przykład tu sobie dodać do osi czasu i właściwości tego filmu po prawej stronie sobie możemy tu zobaczyć. Druga jest editing. Editing tu po prawej gór-, w prawym górnym rogu pokazuję.
Editing to jest taki tradycyjny layout, jaki, czyli wygląd, który mieliśmy poprzednio. F X to jest filtry, są tu po lewej stronie od razu gotowe, wskakują nam, czyli sobie dodajemy zadania, jakie mamy i tu keyframesy są, czyli takie do typowej edycji już zaawansowanej, czyli chcemy sobie coś tam w dany tekst, w dany, w danym miejscu wstawić jakieś filtry. To jest dobre, nawet, nawet może czasami lepsze od tego editing, bo tu musimy te filtry szukać, wybierać, a tu mamy gotowe filtry i zadania. I keyframesy też oczywiście. Kolor to jest do kolorowania, dodane są tu spektra różne po prawej stronie wideo, które, znaczy spektra, no różne takie mm, rzeczy, które do kolorowania są potrzebne, czyli jak wygląda ten kolor w tym filmie. Później dźwięk, też wszystkie filtry, które są potrzebne, czyli miernik głośności, wysokość dźwięku, spektrum audio, fala głośności i player, czyli odtwarzanie tego, co, co zrobiliśmy albo co robimy. To jest akurat zdjęcie, to się nie rusza, więc możemy sobie tu przełączyć szybko. To jest bardzo dobre, według mnie to jest dobra, dobra zmiana. Teraz co do samych filtrów. Ja sobie już te filtry powstawiałem, potestowałem. To jest Blur Path. Blur Path to jest coś takiego, że on nam robi, możemy sobie ten filtr dowolnie ustawić, dowolnie zmienić. Wycina nam klatkę i z tej wyciętej klatki nam powiększa tło. O, widzimy to. I możemy sobie fajnie, dowolnie tu lewym przyciskiem poustawiać. Wziąć do góry, do dołu. O, pyks. Wy-, wyciąć sobie jakąś, jakiś fragment, który chcemy. Fajnie się to reguluje, podoba mi się ten filtr, to, to jest na plus. Text Rich, czyli mamy coś takiego, że mamy do tekstu dostęp tu, tak jak w tradycyjnym edytorze tekstu, czyli możemy sobie ten tekst, jak staniemy na niego, z lewej, z prawej, po środku, zmienić sobie wielkość czcionki na dwieście, bo nie będzie widać nic, zmienić sobie wygląd i no i rozmiar też tu możemy zmienić jednocześnie. Także wszystko możemy sobie tu, tu sobie zmienię, żeby było widać cokolwiek. I jeszcze dodatkowo możemy sobie tabelkę taką wstawić. Yy, tu ileś tam pikseli, ilość kolumn, ilość wierszy i OK, wstawiamy sobie i widzimy już wtedy ta tabelka nam się pojawia na całym tym tekście, tak? No, takie mamy opcje tu. Ale oczywiście tradycyjny tekst, jeżeli sobie weźmiemy filtr i wideo tekst, to mamy ten simple text, taki jak wcześniej mieliśmy, czyli możemy sobie tu o, włożyć też odpowiednią ilość czcionki, sobie ustawić, czy wyłączyć to, jak to zmniejszę, Dobra, albo wyłączę ten blur na, na chwilę. No to mamy ten tradycyjny tekst, który też sobie możemy tu regulować wielkość i tak dalej. Czyli zostają nam te stare rzeczy, a dochodzi coś nowego. Także fajnie. Także fajnie, fajne to jest i trzeba z tego korzystać. No trochę wiadomo, trzeba się przyzwyczaić do tych nowych layoutów, ale jest ok. To tyle. Narka.